Pora na serię W smutku. Drodzy Państwo, dzisiaj śmiały temat. Chciałbym powiedzieć o najgłupszej radzie w smutku. To znaczy, kiedy ktoś jest w stanie rozpaczy, smutku, żałoby. To są wszelkiego rodzaju rady. Przepraszam, uśmiecham się, bo chociaż trochę serducho się kraje. Śmieję się z nonsensu tej rady. To, co się teraz dzieje we mnie, to jest coś, co bym nazywał stress laugh, tak? Czyli taki śmiech ze stresu, z, z rezygnacji. Drodzy Państwo, to są wszystkie te rady, które zaczynają się no przecie, od no przecież, albo kto to widział, kto to słyszał. Yy, załóżmy. Yy, rozmawiacie z koleżanką, którą okradziono, tak? No i wiadomo, została poinformowana policja, dzieje się. Ona do was przychodzi rozżalona, została okradziona, ukradli jej torebkę, portfel był w środku, paszport, telefon był. No jak tak można ludzi okradać? Inny przykład. Troszeczkę tutaj to tak przypomina może Janko Muzykanta i spoiler alert, ostatnią scenę yy, tego opowiadania. Dziecko, tak, nastoletnie waszych znajomych zostało pobite. Jest w szpitalu, a wasza reakcja to, no kto to widzi tak dziecko bić? Inny przykład. Wasz znajomy uległ tragicznemu wypadkowi, ze swoimi znajomymi jechali autem, rozmawiacie z bratem tego znajomego, tak staram się urealnić. Reakcja, która wiem, że się wyrywa w tym momencie, może się wyrwać, to znaczy dotyczy, dotyczy kontekstu ich wyprawy. A mianowicie jest to, no przecież jechali na koncert. I tutaj w sukurs ku pomocy, że tak powiem, służy Księga Mormona. Tak? Jako członek Kościoła Jezusa Chrystusa Świętych w Dniach Ostatnich robię sobie, pozwalam sobie na, na takie dygresje, takie analogie do Księgi Mormona i do mądrości tam zawartych, wątpliwych czy niewątpliwych, ta jest bardzo mocna. Zawiąż wędzidła swoim uczuciom, a wtedy miłość zamieszka w twoim sercu. Zanim zareagujemy świętym oburzeniem, tak, to tak załóżmy temu świętemu oburzeniu, tym naszym emocjom, uczuciom wzburzenia cugle, prrr, tak, Stop. I wtedy miłość, zrobi się przestrzeń na miłość, zrobi się przestrzeń na troskę i zobaczycie, co, co właściwie warto zrobić, czy jesteście w stanie coś zrobić, na pewno jesteście w stanie wysłuchać, ale w sytuacji, kiedy słyszycie czyjś ból, rozgoryczenie, cugle i zero komentarzy o ogólnym charakterze. Dlaczego? Dlatego, że one bolą jeszcze bardziej. One zadają bardzo dotkliwy ból i zostawiają tę osobę, która przeżywa żałobę albo rozpacz, w pustce. Tak? Zamiast pomocy dostaje ogólny komentarz o przykrym stanie rzeczywistości. Nie zostawiajmy w tym przykrym stanie rzeczywistości nikogo samym. Cześć, na razie, trzymajcie się.